Siema mordy, z tej strony Dylan Pulaw. Oczywiście na początku wam chciałbym powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisali jakiś fajny komentarz. Dobra, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie GoPro firmy Manta. Bez zbędnego już gadania przechodzimy do otwarcia. W otworzeniu już tej paczki znajduje się kamerka GoPro. Zaraz Wam ją dokładnie pokażę. Znajdują się takie przypięcia, żeby y, można było gdzieś zaczepić GoPro, lecz y, nie wy- wydaje mi się, że nie ma y, specjalnej obudowy, żeby można było to zrobić. Tu, o kurde, tu się znajduje, żeby położyć na coś yy, GoPro. O, no tu też przypięcia takie, żeby tu włożyć lub coś. No tu też mamy to. A w tym znajduje się... A! Dokładnie to, to, yy, to tu jest to samo, czyli yy, ten specjalne, żeby na przykład na kierownicy lub gdzieś to założyć. Tu też mamy gwo gwoździe, nie gwoździe, śrubki na to, żeby to zrobić. No cóż, myli mi się. Dobra, już Wam pokazuję, co jeszcze mamy, bo jeszcze jedną, dwie, jedną w sumie mamy rzecz do, do pokazania, czyli kamerkę i <clears throat> jeszcze jakiś papier tutaj jest. Yy, coś pisze na tym, o tej kamerze, więc już od razu <coughs> sorry za ten kaszel, ale no tutaj coś pisze, ale my kładziemy to na bok. Dobra, mamy GoPro, na nim będą się pojawiały też odcinki. Yy, oczywiście obudowa, żeby yy, wodoodporna. Mamy same GoPro już, no bardzo fajnie wygląda. Dobra, włączamy. O, nie ten guzik, sorry. Włączyło nam się i teraz będzie wszystko widać. Mamy taką, nie mamy karty pamięci w GoPro. Pokazuje nam dobrze obraz, więc na tym będzie. I jeszcze na jednej rzeczy.